Zagraj już dziś na najbardziej mrocznym serwerze Metin2. Stań się legendą na nowym lądzie. Rozdział pierwszy. Upadek Azraela. Kiedy mroczne sługi Azraela upadły, jego dół był na tyle słaby, że ludzie odegnali go do piekielnych czeluści. Nastały złote czasy ludzkości. Trzy nienawidzące się królestwa zaczęły ze sobą współgrać, tworzyć jedność. Wyspa Merdana była dla nich zbyt zniszczona do dalszego życia. Mimo iż kamienie Metin przestały spadać, a zwierzęta zaczęły normalnie się zachowywać, to wyspa nie była już do uratowania. Trzy królestwa połączone w jedno zaczęły skrupulatne przeszukiwania pobliskich wysepek. Jednak lądy, jakie odkryli, były jeszcze bardziej nieprzyjazne niż ich dom. Rozdział drugi. Początek. Wyspa wydawała się żyzna, miała sporo wody pitnej, sporo saren, zwierząt łownych, jednak było coś w niej niepokojącego. Gdy pierwszej nocy namioty do spania już stały, rozległ się szum i dziwny, przenikliwy pisk. Obozowisko zostało zaatakowane przez dziwne istoty, które swoimi żądłami powalały swoją ofiarę. Gdy wojownicy odparli atak i zaopiekowali się rannymi, zbadawszy, co ich zaatakowało, ujrzeli na skraju lasu tajemniczą postać. Rozdział trzeci. Tajemnicza postać. Gdy wojownicy dostrzegli tajemniczą postać na skraju lasu, ta obróciła się i mężni wojacy dostrzegli, że jej w kierunku pędzą szybko rosnące ciernie, zamykając im dostęp do reszty wyspy. Jednak gdy Dekobe to zobaczył, cofnął się do swojego namiotu po swój złoty topór. Gdy przedarł się z grupką wojowników na drugą stronę zarośli, ukazała się im ta tajemnicza postać. Gdy ją zobaczyli, zdębieli. Był to mężczyzna z wężem, który przemówił do nich w zrozumiałym języku i na dodatek spytał wszystkich po imieniu, czego szukają na jego wyspie. Wtem łowca przemówił. Ciąg dalszy nastąpi już 1 czerwca 2016 roku. Pozdrawiam, DIIM2.